Tutaj już mamy dół silnika jakby złożony, pompa olejowa przykręcona. Ta rurka, jak mówiłem, była nowa. Oczywiście jak te nowe nigdy nie pasują, trzeba było ją przeginać. A to jeszcze jest tyle złe, bo są spawane tym mosiądzem przy tych końcach i nie można ich w żadnym wypadku przykręcić na przykład tu i je sobie giąć jak chcemy. Trzeba złapać ją gdzieś tu i tu, żeby nie łapać za te mosiądzowe, bo to bardzo łatwo pęka i wtedy to zaraz leci. Dlatego mi się ona troszeczkę tutaj popłaszczyła, ale nie ma jakiejś tragedii, więc przepływ ok będzie. Tutaj mam pół rozrządu złożone. Luz praktycznie, no taki minimalny jak powinien być międzyzębny tutaj. Więc wszystko jest ok. Stopy główne e, przykręcałem na dziewięćdziesiąt osiem albo dziewięć niutonometrów. Z blachy zabezpieczone wszystkie. Te korbowodowe przykręcałem na osiemdziesiąt sześć. Tak, osiemdziesiąt sześć. I te dałem na klej bez żadnych zawleczek, jak widać. Dla mnie to bez sensu te zawleczki, jak mówiłem już. I tak, nowe nakrętki, które kupiłem, wyglądały, jakby leżały sobie parę ładnych lat na dworzu. No ale że moje stare miały niektóre gwinty już poprzeciągane właśnie. Tak jak mówiłem, że to było za mocno przykręcane, więc je wymieniłem. Szpilki ocalały, były fajne jeszcze. I tak, potem jeszcze przeciwwagi poprzykręcałem też. Sprawdziłem wszystkie dynamometryczne, wszystko było ok akurat. Wałek rozrządu też włożony już jest. O, tu od uszczelki to możemy wyrwać. Dawałem na taką szarą masę. Gdzieś tu miałem pistolet. Nie, nie mogę znaleźć, dobra. Mniejsza o to. Coś, ale dirko. I tutaj pod tymi kasetami jak zwykle na sam ten tą masę, żadne uszczelki silikonowe. Te silikonowe korkowe, bo to czy damy dirko, uszczelkę, czy samą uszczelkę i tak u mnie zawsze leciało w tej czy w żółtej. Dlatego ktoś może powiedzieć, że o Janusz tyle silikonu nawalił. No niestety tu mamy takie o rynienkę, no i to musi po prostu być zapchane całe tutaj. Ja to jeszcze robiłem tak, miałem ściętą w tym pistolecie końcówkę, że to bardziej do tej strony idzie. Czy tam do środka to tak o, będzie widać. Mało co tam weszło. No ale wiadomo, troszeczkę wejdzie, ale to jest takie w miarę mocne, więc raczej nic nie zrobi. Tłoki wstawione, wszystkie cztery elegancko.
Teraz koło zamachowe. Tutaj odrzutnik nowy oczywiście. Jak widać tu nówka. Łożysko wbite na wał. I tak, kupiłem nowy kołek. Starego nie chciałem wyjmować i tak. W starym wale otwór na kołek nie jest na przestrzał. W nowym wale jest na przestrzał. Nie widać, taki zielony od kleju. No nie, no. I dopiero przy samym końcu prawie ten kołek zaczyna w miarę tak troszeczkę ciaśniej wchodzić, tak go normalnie palcami można. Dlatego ja go wkleiłem na zielonego Loctite'a. To akurat powinno tam bezproblemowo przytrzymać. Tu mamy ten inny korbowód jeden. No. I tak to wygląda. Coraz mniej elementów zostaje. Oczywiście wszystkie łożyska na kołach pośrednich nowe. Koła pośrednie na wale te są nowe. Mówiłem, tylko to i od pompy wtryskowej zostało stare. I tej pompy olejowej. Te są wszystkie ok. Te najwięcej pracują, bo to obsługuje wszystkie pozostałe koła, no i na wale też. Do wału, jak mówiłem, kupiłem wcześniej inne koło, kołko, ale przyszło nowe z wałem, więc nie wymieniałem. Tutaj one się ładnie wszystkie zazębiają, więc jest ok. No i tak tego nie będzie tam widać, tej osi. A mniejsza o to i dałem to, tą oś. I od tyłu, bo jak jest ten zabezpieczenie zygiera, to tego zygiera jeszcze przyspawałem. Dla pewności, bo nawet jakbyś ta łóżka, ośka nam wyluzowała, chociaż nie powinna przez ten klej te napunktowania, to nigdy nam nie wyjdzie, bo tak były przypadki, że nawet ta ośka potrafiła wypaść, wytarła dziurę w obudowie rozrządu, no i cały rozrząd się przestawił i już wiadomo, co się stało. Silnik mam już tak postawiony i tak rozrząd złożony, na znaki ustawione wszystko. Luz międzyzębny taki minimalny, tak jak powinien być, idealnie. Sprężarka zrobiona. Tutaj miałem takie sprzęgiełko, tutaj troszeczkę te zęby się poprawiło, są troszeczkę dłuższe teraz. I tak, nie dałem tej lipnej śruby, która tam się daje od góry, raz, że ją jest strasznie ciężko tak przykręcić, a dwa, jak ona by była tak wkręcona, to te zęby by nie dochodziły do końca. A teraz zobaczcie. O. I zobaczcie, zęby są do końca normalnie. Oczywiście w tym sprzęgiełku. I teraz nie ma opcji, że to wyskoczy albo nie. I tak to jest. I tutaj tak samo hefcika strzeliłem na tą nakrętkę od koła pośredniego. Dokręciłem je tymi dużymi szczypcami. Naprawdę mocno. Ale i tak nie ma żadnej pewności na ten drobnozwojny, cieniutki gwint.
Tu zaklepana jest też ta podkładka, ale hefcik nie zaszkodzi naprawdę. W razie czego to nie uszkodziło gwintu, bo zobaczcie, nakrętka jest wkręcona na równo z gwintem, więc tylko się troszeczkę zeszlifuje i już to będzie bardzo ładnie. Pompa wody faktycznie wygląda, jak była nowa. <clears throat> Nawet tutaj w środku jeszcze nie zardzewiała jakoś mocno. No i z wierzchu wygląda, o, z wierzchu wygląda tylko trochę brudna, ale wiadomo. Ale tu w środku nie jest zardzewiała, więc gościu raczej nie kłamał, że była nowa. Jak widzieliście, silnik nawet się obraca i to wcale nie tak źle. Ciśnienie oleju zaraz też sobie zrobił. I tak, ja już sobie tutaj ustawiłem początek wtrysku na cztery milimetry. Ja kręcę teraz wałem. Zobaczcie sobie o najpierw stan tutaj. Praktycznie nic nie ma. I zobaczcie teraz. O. Paliwo nam drgnęło. Tłok jest tyle. Patrzcie, aż za daleko przejechałem. Ale o, mierząc od płaszczyzny mamy cztery i pół milimetra. I tak, teraz wycieram ten olej, bo to się tutaj z tych szklanek za dużo wyleciało. Tego akurat wszystko poszło albo na bak, albo tu. Potem zatkałem to szmatą podczas odpowietrzania tej pompy wtryskowej. Zatkałem to szmatą i wtedy już nie leciało, a bynajmniej wszystko się tu fajnie napełniły te szklanki. Ciśnienie oleju tam się trzyma, bo nawet cały czas są jeszcze napełnione. I tak, ten wszystki olej tu się wy-, wytrze. No, także nadeszła w końcu ta chwila. Mamy ustawione zawory, wtryskiwacze, wszystko po odpowietrzane powinno być. Tu już trochę ropy się wylało. Się tutaj strzeliło na to, ale to akurat nie powinno tam nic zrobić. I tak, zobaczymy, co to zrobi. Mam nadzieję, że odpali. I tak, gdzie jest ten kabelek? Już nie ma kabelka. O, zgasł nam. Ale coś tam jakby chciał żyć.
Haha, widzieliście? Chodzi. Ciśnienie oleju nam tu wszędzie doszło już. No, już spadło. No, widzieliście? Ożyła maszyna, chodzi nawet.